Pewnego dnia w świecie wypełnionym shinobi pojawił się potwór znany jako dziewięcioogonowy lisi demon. Jego celem stała się wioska ukryta w liściach, czyli Konoha. Atak demona przysporzył mnóstwo ofiar i żaden ninja broniący wioski nie był w stanie go zatrzymać. W końcu czwarty Hokage wioski użył specjalnego jutsu, które zapieczętowało dziewięcioogonowego w nowonarodzonym chłopcu. Ale Hokage przypłacił to własnym życiem. 12 lat po ataku demona w Akademii Ninja poznajemy Naruto Uzumaki, który ma reputację awanturnika i rozrabiaki, a nauczyciel Iruka, a także trzeci Hokage byli jedynymi pozytywnymi osobami w jego życiu. Naruto oblał egzamin końcowy w Akademii, który wymagał od uczniów wykonania techniki klonowania. Chociaż bohater miał przyzwoite umiejętności w większości technik nauczanych w Akademii, z jakiegoś powodu nigdy nie był w stanie poprawnie wykonać tej jednej. Mizuki, czyli inny nauczyciel z Akademii, wykorzystał depresję Naruto po ostatniej porażce, aby nakłonić go do kradzieży zwoju, zawierającego zbiór zakazanych technik, który był przechowywany w gabinecie Hokage. Mizuki powiedział, że jeśli nauczy się jednej z technik oraz pomyślnie ją wykona, automatycznie zda egzamin. Bohater ukradł zwój i dotarł do pobliskiego lasu, gdzie zaczął zgłębiać technikę wielokrotnego klonowania cienia. Iruka był pierwszą osobą, która go odnalazła i odkryła, że Naruto nauczył się zakazanej techniki. Gdy bohater powtórzył słowa Mizukiego, nauczyciel zorientował się, że wykorzystano jego ucznia. W tym momencie pojawił się Mizuki i zranił Irukę, który osłonił Naruto przed jednym z ataków. Wróg próbował przekonać bohatera, by oddał mu zwój, jednak Iruka się wtrącił. Ich kłótnia doprowadziła do tego, że Mizuki zdradził Naruto prawdę, którą wszyscy przed nim ukrywali. Jest tylko naczyniem dla lisiego demona. Zszokowany chłopak uciekł, zostawiając nauczycieli, aby walczyli między sobą. Gdy z ukrycia obserwował ich pojedynek, stopniowo uświadamiał sobie, o co naprawdę chodzi Mizukiemu i jak wielkie było poświęcenie Iruki wobec niego. Tuż przed tym, jak wróg miał zadać ostateczny cios, Naruto wszedł mu w paradę, a następnie używając nowo opanowanej techniki wielokrotnego klonowania cienia, pokonał Mizukiego. Dzięki temu wydarzeniu bohater ukończył akademię, ale to zaledwie początek jego drogi w świecie shinobi.
Jako ninja Naruto nic się nie zmienił i nadal robił dziwne żarty, tym razem z dziwną fotografią do identyfikatora. Trzeci Hokage próbował interweniować, lecz w odpowiedzi bohater zaprezentował swoją tajną technikę seksapilu. Chwilę później poznajemy wnuka Hokage, czyli Konohamaru, który chce pokonać dziadka i objąć władzę w wiosce, lecz jego obecnym zmartwieniem jest utrzymanie równowagi na prostej drodze. Zawstydzony chłopiec oskarżył Naruto o zastawienie na niego pułapki, przez co bohater go uderzył, a następnie wrócił do domu. Konohamaru postanowił go śledzić i prosić o naukę sekretnej techniki, która podziałała na Hokage. Początkowo niechętny, zgadza się i próbuje mu wyjaśnić, czym jest czakra, lecz chłopiec ma większą wiedzę na ten temat. Czakra to fizyczna energia skumulowana w każdej komórce ciała, uwalniana przez zastosowanie określonych znaków ręcznych. Naruto próbował poprawić technikę transformacji Konohamaru, pokazując mu zdjęcia kobiet z magazynów i zabierając go do łaźni dla kobiet, aż w końcu udali się trenować do lasu. Wkrótce pojawił się opiekun chłopca, który chciał przerwać tą bezsensowną naukę. W tym momencie Konohamaru perfekcyjnie wykonał technikę, co tylko sprowokowało Ebisu do większej krytyki. Naruto, zdziwiony niepowodzeniem swojego ucznia, użył ulepszonej techniki Harem Jutsu, która skutecznie obezwładniła opiekuna. Konohamaru, sfrustrowany po swojej porażce, ogłosił koniec ich relacji nauczyciel-uczeń, twierdząc, że obaj są teraz rywalami do tytułu Hokage. Aby oficjalnie uzyskać rangę genina, absolwenci musieli zostać podzieleni na trzyosobowe grupy i przejść ocenę w terenie prowadzoną przez Jonina, najwyższej rangi ninja, który miał stać się ich liderem. W dniu podziału grup Naruto zadbał o zjedzenie dobrego śniadania i udał się do akademii. W klasie bohater był zazdrosny o uczucia Sakury do Sasuke, więc wskoczył na ławkę, by spojrzeć rywalowi prosto w oczy. Ku obrzydzeniu wszystkich dziewczyn w klasie, inny uczeń przypadkowo popchnął Naruto, co spowodowało, że niechcący pocałował Sasuke. Gdy bohater dochodził do siebie, Iruka pojawił się, by ogłosić składy drużyn. Naruto był zachwycony, a Sakura zmartwiona, gdy okazało się, że oboje znajdą się w tej samej grupie, a trzecim członkiem drużyny siódmej został Sasuke.
Iruka kontynuował ogłaszanie grup. Hinata, Kiba i Shino zostali przydzieleni do drużyny ósmej, a Shikamaru, Choji oraz Ino utworzyli drużynę dziesiątą. Później Sakura poszła szukać Sasuke, ignorując Naruto, który chciał zjeść z nią lunch. Zirytowany tym faktem uknął plan, by związać Sasuke i przemienić się w niego, a następnie podszedł do Sakury, która wyraziła swoje uczucia do niego. Gdy ta dwójka miała się pocałować, Naruto nagle dostał sraczki i uciekł do najbliższej toalety. W tym czasie prawdziwy Sasuke pojawił się przed Sakurą, która wyraziła swoją zazdrość wobec Naruto, ponieważ nie miał rodziców, którzy narzucają mu, jak ma żyć. Po tych słowach Sasuke stwierdził, że Sakura jest obrzydliwa i odszedł. Wkrótce członkowie drużyny siódmej po raz pierwszy spotkali się ze swoim mistrzem, Kakashim Hatake, który chciał ich lepiej poznać. Naruto oznajmił, że jego marzeniem jest zostać Hokage i uwielbia ramen. Sakura zasugerowała, że kocha Sasuke i nie cierpi Naruto. Na koniec Sasuke stwierdził, że nienawidzi wielu rzeczy, niczego nie lubi oraz pewnego dnia pozbędzie się człowieka, który kiedyś go skrzywdził. Następnego dnia drużyna spotkała się na placu treningowym. Ich celem było zdobycie jednego z dwóch dzwonków, które miał Kakashi. Ktokolwiek nie zdobędzie dzwonka przed południem, nie dostanie lunchu i wróci do akademii. Gdy test się rozpoczął, Sasuke oraz Sakura postanowili działać w ukryciu, natomiast Naruto zdecydował się na bezpośredni atak. Nauczyciel postanowił dać im fory, używając jednej ręki do czytania książki. Naruto rozpoczął serię ataków, z których każdy został z łatwością uniknięty przez mistrza. Następnie Kakashi znalazł się za Naruto i użył sekretnej techniki 1000 lat bólu, wysyłając chłopaka do pobliskiego jeziora. Bohater szybko się pozbierał i zaatakował wieloma klonami cienia, co zaimponowało Sasuke i Sakurze. Mistrz uniknął ataków, używając techniki zamiany ciała, zostawiając klony, by walczyły między sobą, sądząc, że jeden z nich to przemieniony Kakashi. Kiedy Naruto zorientował się, że go oszukano, odwołał swoje klony i zauważył dzwonek leżący pod pobliskim drzewem. Gdy próbował go podnieść, wpadł w pułapkę i został zawieszony do góry nogami. W tym momencie Sasuke, sądząc, że Kakashi jest rozproszony, zaatakował serią shurikenów, jednak atak okazał się kolejną pułapką. Kakashi zamienił się w kłodę, używając techniki zamiany ciała. Sasuke uciekł, by znaleźć nowe miejsce do ukrycia. W tym czasie Sakura zaczęła go szukać, ale wpadła w pułapkę genjutsu, czyli iluzję wytworzoną przez Kakashiego.
Gdy dziewczyna odzyskała przytomność, Sasuke został zaatakowany przez mistrza, korzystając z techniki ziemi. Tymczasem Naruto uwolnił się z pułapki i próbował zjeść lunch, który Kakashi zostawił. Sensei przyłapał go na gorącym uczynku, a następnie przywiązał do drewnianego słupa. Do południa żadnemu z uczniów nie udało się zdobyć dzwonka. Kakashi ostro ich skarcił za brak pracy zespołowej, wyjaśniając, że to był cel egzaminu. Dał im drugą szansę i pozwolił Sakurze oraz Sasuke zjeść lunch, oświadczając, że ktokolwiek poda Naruto jedzenie, automatycznie nie zda egzaminu. Po odejściu Kakashiego dwójka geninów zrozumiała, że potrzebują Naruto w pełni sił, aby osiągnąć cel. Dlatego postanowili sprzeciwić się zasadzie, dzieląc się posiłkiem. Kakashi, który obserwował całą sytuację, pojawił się i oznajmił, że cała trójka zdała egzamin. W świecie ninja ci, którzy nie przestrzegają zasad, są niczym, ale osoby, które porzucają swoich przyjaciół, są jeszcze gorsi. Zazwyczaj genini otrzymywali misję rangi D, ale Naruto nalegał na coś bardziej ekscytującego. Trzeci Hokage zgodził się i przydzielił im misję rangi C – eskortowanie Tazuny, specjalisty od budowy mostów, do kraju fal. W międzyczasie dowiadujemy się o pięciu największych krajach posiadających Kage, czyli potężnych przywódców z wioskami shinobi. Są to kraje ognia, z wioską ukrytą w liściach, kraj wody, ukryta wioska w mgle, kraj pioruna, ukryta wioska w chmurach, kraj wiatru, ukryta wioska piasku, kraj ziemi, ukryta wioska kamienia. Podczas misji drużyna została zaatakowana przez dwóch czuninów, przeciwników na poziomie, który nie powinien się pojawić w misji rangi C. Naruto spanikował, przez co został zraniony ostrzem z trucizną, natomiast Sasuke powstrzymał wrogów, unieruchamiając ich broń, dopóki Kakashi nie obezwładnił przeciwników. Po opanowaniu sytuacji Sasuke nazwał Naruto przestraszonym kociakiem, a w odpowiedzi bohater przebił rękę kunajem, jednocześnie pozbywając się trucizny i przysięgając, że już nigdy nie przestraszy się wroga. Kakashi, zaniepokojony atakiem, zapytał Tazunę o prawdziwe okoliczności misji. Wyjaśnił, że kraj fal został przejęty przez magnata o imieniu Gato, który doprowadził mieszkańców do bankructwa, a jedynym sposobem na ożywienie gospodarki było zbudowanie mostu łączącego wyspy z lądem. Jednak Gato starał się temu zapobiec, wykorzystując zbiegłych shinobi do umacniania swojej władzy. Po przybyciu do kraju fal Naruto chciał się wykazać, więc niespodziewanie rzucił kunajem w krzak, mimo że nie znaleziono tam żadnego wroga, a jedynie królika.
Reszta drużyny uznała to za kolejną fanaberię bohatera, ale Kakashi miał złe przeczucia. Nagle rozkazał wszystkim paść na ziemię, a ogromny miecz przeleciał tuż obok nich. Z cienia wyłonił się Zabuza Momochi, zbiegły ninja z wioski ukrytej we mgle, który chciał pozbyć się Tazuny. Kakashi, rozpoznając groźnego przeciwnika, odsłonił swój sharingan, czyli moc zrodzoną w oczach i uwalnianą z źrenic, pozwalającą czytać techniki oraz je kopiować. Zabuza użył techniki ukrycia w mgle, a następnie pojawił się w centrum formacji geninów. Kakashi rzucił się na niego, trafiając go w brzuch, po czym z ciała wypłynęła woda, a jego sylwetka rozpadła się w kałużę. Prawdziwy Zabuza pojawił się za Kakashim i tym razem to on zadał cios, ale ciało Kakashiego również zmieniło się w wodę. Zaskoczony Zabuza zorientował się, że Kakashi skopiował jego technikę, po czym pojawił się za nim, twierdząc, że walka jest już skończona. Ku zdziwieniu wszystkich, drugi Zabuza pojawił się za Kakashim. Chwycił go i rzucił nim w pobliskie jezioro. Kiedy Shinobi wynurzył się z wody, Zabuza uwięził go w swojej technice wodnego więzienia, pozostawiając geninów przed klonem przeciwnika. Kakashi nakazał im uciekać, ale Naruto przypomniał sobie przysięgę, którą złożył i zdecydował się walczyć. Stworzył wiele klonów cienia, które otoczyły przeciwnika, ale ten zniszczył je jednym ciosem. Wtedy Naruto sięgnął do swojego plecaka i wyciągnął shuriken typu Fuma, który podał Sasuke, a następnie rzucił nim w przeciwnika. Zabuza łatwo go złapał, jednak ku jego zaskoczeniu drugi shuriken ukryty był w cieniu pierwszego. Ninja był zmuszony przeskoczyć nad nim, ale gdy broń go minęła, przemieniła się w Naruto, który rzucił kunajem, przerywając jego technikę uwięzienia. Następnie Zabuza i Kakashi używali licznych technik manipulacji wodą, ale dzięki Sharinganowi to Kakashi uzyskał przewagę, wykorzystując przeciw niemu jego własną technikę. Gdy Kakashi miał zadać ostateczny cios, pojawił się zamaskowany ninja, Haku, który pozbył się Zabuzy, przebijając jego szyję. Haku przedstawił się jako łowca, wysłany do eliminacji zbiega, po czym zniknął, zabierając jego ciało. Kakashi, chwilowo zadowolony z obrotu wydarzeń, kontynuował eskortowanie Tazuny do domu, jednak kilka sekund później upadł z powodu wyczerpania czakry. Tymczasem Haku przywrócił do życia Zabuzę, który choć osłabiony, obiecał, że następnym razem pokona Kakashiego. Jakiś czas później drużyna siódma idzie do pobliskiego lasu, by przeprowadzić trening czakry.
W tym celu muszą nauczyć się wspinać na drzewa bez użycia rąk, skupiając czakrę na podeszwach stóp. Naruto początkowo uważał, że to niemożliwe, ale Kakashi mimo osłabienia wspiął się na drzewo z łatwością. Bohater użył za mało czakry i spadł po pierwszym kroku. Sasuke użył zbyt dużo czakry, co pozwoliło mu wejść na pewną wysokość, ale uszkodził pień drzewa. Sakura, mając doskonałą kontrolę nad czakrą, wspięła się dość wysoko za pierwszym razem, kończąc swój trening. Następnie Sakura została wyznaczona do ochrony Tazuny, podczas gdy Naruto i Sasuke kontynuowali trening. Podczas kolacji Sakura zapytała o podarty obrazek w domu Tazuny. Staruszek wyjaśnił, że brakującą osobą na zdjęciu był Kaiza, przybrany ojciec Inariego. Kaiza zyskał tytuł bohatera wioski, kiedy samotnie zamknął śluzy podczas powodzi, która mogła zniszczyć całą osadę. Niestety, gdy Gato przejął kontrolę nad krajem, Kaiza stał się jego celem, każąc publicznie wykonać na nim egzekucję. Naruto, słysząc tą historię, postanowił kontynuować intensywny trening. Następnego ranka budzi się w lesie, nieświadomy, że osoba, która go obudziła, to Haku. W trakcie rozmowy Naruto opowiedział o swoim marzeniu zostania Hokage, podczas gdy Haku wyjawił, że pragnie chronić osobę najważniejszą w jego życiu, tłumacząc, że kiedy chroni się kogoś cennego, osiąga się maksymalną siłę. Przed odejściem Haku wprawił Naruto w konsternację, mówiąc, że jest chłopcem, co kompletnie go zaskoczyło. Trening Naruto i Sasuke trwał, aż obaj osiągnęli szczyty drzew, choć Naruto był kompletnie wyczerpany. Widząc to, Inari stwierdził, że marnują swój czas i nie mają szans pokonać Gato, a w odpowiedzi Naruto nazwał go Mazgajem. Zrozpaczony Inari wrócił do domu, gdzie Kakashi opowiedział mu o trudnym dzieciństwie Naruto, bez ojca i matki, oraz pełnym samotności. Kakashi zauważył, że mimo tych trudności Naruto nigdy nie płakał. Prawdopodobnie dlatego, że w końcu zmęczył się użalaniem nad sobą. Następnego ranka Kakashi, Sasuke i Sakura eskortowali Tazunę na most, zostawiając Naruto w domu, by odpoczął. Gdy dotarli na miejsce, odkryli, że pracownicy Tazuny zostali zaatakowani, a całą okolicę spowiła gęsta mgła. Sasuke z łatwością pokonał wodne klony Zabuzy, po czym przeciwnik pojawił się w towarzystwie Haku. W domu Tazuny dwóch zbirów Gato próbowało porwać matkę Inariego. Chłopak postanowił samodzielnie uratować swoją matkę, ale w ostatniej chwili pojawił się Naruto i pokonał wrogów bez większego wysiłku. Następnie wyruszył, by dołączyć do swojego zespołu na moście, gdzie Sasuke zmagał się z Haku. Ku zaskoczeniu przeciwników, Sasuke był w stanie dotrzymać im kroku, więc Haku postanowił użyć swojej najpotężniejszej techniki – demonicznych lodowych luster.
Sasuke został uwięziony w klatce, a przeciwnik zaczął go atakować seriami igieł, które dzięki technice Haku były praktycznie nie do uniknięcia. W końcu na miejsce walki dotarł Naruto, który zaatakował z zaskoczenia, dając chwilę wytchnienia drużynie. Gdy Zabuza miał zamiar zaatakować Naruto, Haku poprosił, by to on zajął się chłopakiem, pamiętając ich wcześniejsze spotkanie. Sasuke zaczął opracowywać plan, zakładając, że łatwiej będzie pokonać Haku, gdy Naruto będzie atakował z zewnątrz. Ku jego irytacji Naruto zamiast pozostać na zewnątrz, wszedł do klatki, pytając Sasuke, jak sobie radzi. Oboje próbowali zniszczyć lodowe lustra, ale ich wysiłki spełzły na niczym. Sytuacja zaczęła wyglądać beznadziejnie, więc Kakashi postanowił jak najszybciej zakończyć bitwę, ponownie odsłaniając swój Sharingan. Zabuza wyjaśnił, że znalazł sposób na walkę z nim, po czym zniknął w gęstej mgle, atakując z zamkniętymi oczami, dzięki czemu Kakashi nie przewidział jego technik. Zabuza postanowił zaatakować Tazunę, ale Kakashi, spodziewając się tego, zasłonił go własnym ciałem. Tymczasem walka geninów z Haku trwała bez większych postępów, a młodzi ninja byli poważnie ranni. Sasuke powoli zaczął unikać ataków, co zaskoczyło przeciwnika, więc postanowił obrać za cel Naruto. Mimo to Sasuke zdołał osłonić kolegę z drużyny, jednocześnie budząc swój Kekkei Genkai, czyli unikalną umiejętność, którą w przypadku klanu Uchiha jest Sharingan. Zaniepokojony Haku ponowił atak w Naruto, ale Sasuke bez wahania znowu go zasłonił. Gdy Naruto odzyskał przytomność, zauważył ciężko rannego towarzysza stojącego nad nim. Kiedy zapytał, dlaczego go uratował, ten odpowiedział, że zadziałał instynktownie i nie zamierza zginąć, zanim nie dokona swojej zemsty. Po tych słowach stracił przytomność i osunął się w ramiona bohatera, który zaczął emitować złowrogą czakrę. Rany Naruto zaczęły się goić, a on sam zyskał pazury, kły i zwierzęce źrenice. Kakashi, zaniepokojony, że pieczęć lisiego demona może zostać złamana, postanowił natychmiast zakończyć walkę. Sięgnął po zwój, na którym zostawił odrobinę swojej krwi. W tym czasie przekształcony Naruto zaatakował Haku, który próbował odeprzeć jego ataki deszczem igieł, jednak ryk Naruto z łatwością odrzucił wszystkie pociski. Haku próbował ataku fizycznego, ale Naruto uniknął go i w mgnieniu oka pochwycił uciekającego Haku, ogłuszając go potężnym ciosem.
W ostatniej chwili maska Haku zaczęła pękać, odsłaniając twarz chłopaka, którego Naruto spotkał wcześniej w lesie. Widząc to, bohater zatrzymał się i wrócił do swojej normalnej postaci. Tymczasem Kakashi, korzystając z zwoju, przywołał psy ninja, które unieruchomiły Zabuzę. W tym momencie mistrz zgromadził czakrę w dłoni, używając Chidori. Widząc to, Haku pojawił się między Kakashim a Zabuzą i użył lodowych luster, aby ochronić swojego mentora, samemu przyjmując cios od Kakashiego. W międzyczasie Inari próbuje zmobilizować mieszkańców do walki z Gatou i jego ludźmi, jednak każdy z mieszkańców odmawia. Mimo to Inari twierdzi, że płacz nikogo nie uratuje i jako syn Kaizy musi zacząć działać. Naruto, zdezorientowany nagłym zniknięciem Haku, podążył za cieniami widocznymi w gęstej mgle. Kiedy dotarł na miejsce, zobaczył leżące ciało swojego dawnego przeciwnika. Zabuza wykorzystał okazję, by zadać cios, ale Kakashi odskoczył, zabierając ciało Haku ze sobą. Zabuza, mimo kolejnych prób zranienia przeciwnika, nie był w stanie go dosięgnąć, przez co stawał się coraz bardziej sfrustrowany. Dodatkowo uszkodził obie ręce, stając się całkowicie bezbronnym. Na miejsce przybył Gatu ze swoimi ludźmi, by osobiście zająć się Tazuną. Kakashi i Zabuza doszli do wniosku, że nie mają już powodu, by walczyć ze sobą. Gatou, zauważając ciało Haku, zaczął je kopać, w akcie zemsty za ranę, którą kiedyś zadał mu chłopak. Ten czyn, w połączeniu z pozorną obojętnością Zabuzy, rozwścieczył Naruto, który wykrzyczał, co Haku czuł i jak oddany był wobec swojego mistrza, wskazując, że zginął jako narzędzie, nigdy nie spełniając swoich marzeń. Poruszony tymi słowami Zabuza załamał się emocjonalnie i zaczął płakać. Przyznał Naruto rację, a następnie poprosił go o kunai. Trzymając broń w zębach, ruszył przed siebie, eliminując każdego, kto stanął mu na drodze, mimo że sam został mocno ranny. Ostatnim ciosem ugodził pracodawcę, a następnie upadł na ziemię, dziękując Haku za wszystko. W tym samym czasie Sasuke odzyskał przytomność. Gdy dowiedział się o śmierci Haku, zdał sobie sprawę, że przeciwnik nie chciał ich zabić. Ludzie Gatu, pozbawieni zapłaty, postanowili splądrować miasto. Wtedy przed bandytami spadła strzała na ziemię i pojawił się Inari wraz z mieszkańcami. Aby dodatkowo zastraszyć przeciwników, Naruto i Kakashi wykorzystali resztki swojej czakry, by stworzyć iluzję wielu klonów cienia, na których widok bandyci uciekli. Po tych wydarzeniach Haku i Zabuza zostali pochowani obok siebie. Naruto, będąc świadkiem losu shinobi, postanowił, że będzie żył na własnych zasadach i nie pozwoli, by inni narzucali mu drogę.
W ten sposób zakończyła się historia mostu, który nazwano później imieniem Naruto, jako hołd dla jego determinacji i odwagi.